Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie na kanale Polish Spirit USA. Słuchajcie, jestem tutaj, żeby Wam właśnie teraz ogłosić, że będą vlogmasy. Jak widzicie, ubrałam się troszeczkę świątecznie, z małym elementem na głowie i wyglądasz jak pajac, tyle Ci powiem.
Serio?
Serio? Tak, dokładnie. Wiesz, święta nadchodzą.
Co z tego? Co z tego hello?
Hello. Święta. No i co? Anatomia! Zapomniałaś o testach? Nie, nie zapomniałam, ale mnie się wydaje, że wszystko można pogodzić.
Nie sądzę. Dużo czeka cię testów w tym semestrze jeszcze do końca.
Wiesz co, wszystko psujesz. Wszystko psujesz.
Ja ci pomagam.
Nie wiem. Wiem, że mam testy. Wiem. Dam radę.
Beze mnie zginiesz.
Wiesz co? Cicho bądź.
Ty bądź cicho.
Idź sobie w ogóle.
Ty sobie idź. Ty sobie idź.
Nie, ty sobie idź. Nie, nie denerwuj mnie. Po prostu odejdź sobie, zniknij.
Ty sama się denerwujesz.
Cześć kochani, bardzo wieczorową porą, witajcie we vlogmasach. Jak widzieliście, już z koleżankami doszłam do porozumienia co do vlogmasów, jednak będą. Takie humorystyczne przedstawienie tych moich myśli. Jedna Iwona mówi, że tak, że chce, druga, że nie, bo ma zajęcia, a gdzieś trzeba znaleźć takie wypośrodkowanie. Słuchajcie, zaczynamy od czego? Vlogmasy zaczynamy od sklepu za dolara. Zaraz tam idziemy. Dużo rzeczy świątecznych na pewno będzie. W ogóle czapka mi jakoś nie leży tak, jak chciałabym tego. Widzę, że kubeczki mamy świąteczne. To jest wszystko po dolarze. Jak na razie, słuchajcie, jakieś dziecko się bawi zabawką jakąś. A ja mam troszeczkę papierów do pakowania. Zobaczymy. No i kochani, wyszłam ze sklepu. Miałam tylko wejść na chwilę, ponagrywać, co jest, przegląd półek. A widzicie, kupiłam sobie, znaczy sobie, nam kupiłam do pakowania prezentów papier i kupiłam taki kubek, jeszcze jeden, który wam wcześniej pokazywałam. Zawijam się, nie wiem, może pojadę jeszcze do Hobby Lobby.
Christmas postcards out by the pool. It's 70 degrees in the shade and the breeze is cool.
Szczerze, to możemy pojechać, zobaczyć lampki jakieś takie, wiesz, na zewnątrz.
Bo ja bym chciała wejść na dach. Wejdę na dach. Będę dekorować. Jezus, bez dzieci jedziemy. Aaaa!
Bez dzieci i nie po dzieci.
Ja z Mikołajem już. Jak ja będę wrzucać vlogmasy, odcinki vlogmasowe co drugi dzień. Taki przynajmniej jest plan. Zobaczymy, jak to wyjdzie wszystko. I w te święta Mariusz będzie piekł ciasteczka. Tak, z dziećmi.
No.
I co mi będziesz fundować? Dużo?
Deski ci. <laughs> No.
Dobrze, właśnie, zobaczymy, po ile deski są, bo ja chcę zrobić takie coś. Nie wiem, jak czas pozwoli, ale chciałabym zrobić taki headboard do łóżka. Zobaczymy. Tylko trzeba będzie deski kupić, materiał, gąbkę i taką jeszcze jakby flizelinę. Chłopie, wiedziesz na mnie. Ile taki? 159. Choinka dmuchana 89. No.
Ale też masz inne, jeszcze takie mniejsze, nie? Pokażę za 7 dych.
Ho, ho, ho. Wow, ale kominek. Co, marshmallow? Jazda. Cena. No.
9 metrów chyba, prawda?
Takie jedno kosztuje 22 dolary? Wow. O właśnie, tego szukałam. Nie no, to jest typowe na schody. Ile to kosztuje?
<clears throat> Nie wiem.
Super, jest bezcenne.
To opak 30.
Ale to może to tak, to jest 29, tu jest, tak? 29.
Mhm.
To jest fajne, bo to jest taki inny sztuczny śnieg, wiesz. Pas startowy dla Mikołaja.
Mhm. <laughs> Nie wiem.
Jakieś kwadraty.
No. To takie pseudo świeczki, nie wiem, co to jest.
Lampki, lampki, lampki. To można dać na ogród. Super. Więcej kominków. Ale ładna. Wysepka marzeń, tylko kolor biały bym chciała. Jezus, jak mi się to podoba. I tu zmywarka jest. I tu ten schowek, co można właśnie wysunąć.
Ma jakąś szufladę. Szufladę dla wrażliwą osobę, no.
No. Ale kuchnia biała to jest coś, co chcę mieć kiedyś.
<laughs> Nie masz.
O Boże, i ten zlew. Takim chciałam mieć zlew.
To wygląda jak jakieś, w ogóle ten cały blat, wszystko, nie?
Mi się podoba. Jedna dziura, duży gar wejdzie i wszystko. Dzisiaj gotujemy lasagne. Na twoje zwłoki.
Jak nie będzie nas stać, to jest tańsze rozwiązanie niż na trumnę. Żeby spać.
Będzie cicho, będzie przynajmniej cicho w domu, nie?
Daj spokój. Co ty gadasz? Tak właśnie Mariuszowi mówiłam, bo mi ta kuchnia moja wielkościowo jest okej. Nie ma tej wysepki, to jest jeden minus, ale to, żeby szafki wymienić na białe. Ale okazuje się, że jedna szafka kosztuje $200. Tak? A my mamy takie 170, no.
No, 200, 100 parę, no. Mówię, czemu to tyle kosztuje? Przecież cały zestaw jest tutaj. I ona patrzy, nie? I to jest zestaw na całą kuchnię.
Ej!
A to nie, to jest jedna szafka. To jest ta jedna taka szafka.
Co, lampek nie ma? Nie kupiliśmy na razie nic. Jedziemy coś zjeść. Często tak jest, że mówię do Mariusza, a on sobie idzie w swoją stronę.
Ci wszystkie materiały i ci wcisnę pod choinkę i będziesz sama sobie robić później, okej?
Ty jesteś dziad.
<laughs>
Weszliśmy i wyszliśmy, ponieważ kolejka była długa, więc idziemy teraz do innego miejsca coś zjeść. Jak to się nazywa?
Highway 21. Autostrada 21.
Dobrze. Brzmi nieźle. Dzieci?
No nie, tam jest za gorąco.
Może tu?
No gdzieś tu.
Dobra.
Czekamy na...
Mamy randkę.
No.
<laughs>
Na pół godziny. <laughs> 35 minut.
Randka na szybko. Ale żarełko. Ja to sobie przytyłam i jeszcze się będę futrować takim tymi. A co tam raz? Ale patrz, masz alternatywę. Sałateczkę.
Której nie zamówisz.
Oczywiście, że nie. No co ty, jak ja jestem w takim miejscu? No proszę cię. No ale szczerze mówiąc, to ja nie wiem, co ja chcę. Jak zwykle. Hot dogi wyglądają fajnie, ale tutaj są nędzne hot dogi. W Polsce są chyba najlepsze hot dogi. No chyba, że nie jadłam jakichś, nie wiem, nowojorskich. Weźmiemy french fries.
Sobie wezmę.
Ten steak, coś tam?
Bułka z wołowiną i z serem żółtym, poproszę.
Okej, dobra.
<laughs>
A takie hot dogi, z czym one są, Mariusz? To jest jakieś chili?
No to jest ten niby dla dzieci, nie? A ten, czekaj, masz po prostu hot dog. A on jest z tym, nie?
Co to ze spaghetti może?
Nie, to masz niby ketchup, cebula, ten slaw i chili, nie?
Bardzo fajna jest tam ta ściana, tylko nie wiem, czy pokażę. Może później, ale fajna jest. Tam jest fajna ściana.
Ten Elvis Presley, nie?
Oh yes.
No. I wszystko inne, nie? Nie wiem, co tam jeszcze. Elvis Presley, potem jest ta, jaka się nazywa, Marilyn Monroe.
Marilyn Monroe.
No. Jakieś jazzy inne.
Żarełko przyszło. Co, Mariusz, masz?
Mam korki. Nie, no ten.
Pokaż.
Nazywają tater tots. Tater toty. To dobre?
Hamburgera.
Mhm.
Mam frytki. I ten ze stekiem.
Kanapka z mielonką. <laughs>
Nie, kanapka ze stekiem, tak?
Mhm.
Z pieczarkami, z tymi jalapeno.
Ale
Dobra, to smacznego jemy. Chciałam oznajmić, że moje jedzonko było bardzo smaczne. Bardzo mi to smakowało.
no tam jest dobre jedzenie.
Nawet te jalapeno, ja nie lubię potraw ostrych, ale to jalapeno to było tak fajnie właśnie zbalansowane, też tak nie było za ostre. No fajnie, smakowało mi. Smakowało i pojadłam, i porcja w sam raz. No, może troszeczkę za dużo nawet. Teraz do domu.
Spać. Nie.
Ty miałeś już drzemkę, trzeba chatę sprzątać, Boże, porządki robić świąteczne, ja nie wiem, ja jestem załamana.
Zaraz.
Kiedy ja znajdę czas na to wszystko? No nie wiem. No, zaraz Maja będzie, ja jutro mam anatomię i tym razem będzie sekcja oka, czego po prostu nie trawię, no ale nie będę wam pokazywać tego już.
Będzie seks misja.
Myślę, że nie będę, z tym mózgiem to już wystarczy. No, dobra, to kochani, żegnamy się i zapraszamy was do następnego vloga, Vlogmas, na odcinek drugi, który pojawi się pojutrze. Pa!
Papa.
Pa! O, deski klozetowe, fajne. Tylko po co my tu w ogóle idziemy?
Ja nie wiem, gdzie chcesz iść.
Już teraz wszyscy na mnie się patrzą znowu. Boże, schowam się w te... Też nie wiem, gdzie jest wyjście?
To może będziemy mieć taki dom, że w każdym pokoju będzie kuchnia.